Świat według Kiepskich jest kultową polską produkcją, która od lat z zamiłowaniem oglądana jest przez miliony. Najlepsze teksty wciąż są powtarzane przez najwierniejszych fanów, ta kultowa scena jednak zapisze się w historii na zawsze. Marian Paździoch kompletnie pozamiatał. Świat według Kiepskich swoją premierę miał w 1999 roku, jednak do tej pory gromadzi przed telewizorami miliony Polaków. Przez wszystkie lata na stałe wpisał się w polską popkulturę i ramówkę Polsatu, a kultowe postaci oraz ich teksty bezustannie trwają w pamięci widzów. Zmagania między Ferdkiem Kiepskim a Marianem Paździochem są legendarne, mało jest jednak scen takich jak ta, które na zawsze zapisały się w historii serialu. To, że kreatywny Ferdek ma niesamowite pomysły, z pewnością nie jest dla nikogo wyjątkową niespodzianką. Są jednak chwile, gdy to Paździoch króluje w serialu Świat według Kiepskich i to jemu należy się korona. W tej scenie Marian totalnie pozamiatał. Kultowa scena z serialu Świat według Kiepskich. Świat według Kiepskich może się pochwalić wieloma scenami, które wywoływały u widzów salwy śmiechu, ten jeden moment jednak trwale zapisze się w historii serialu. Mowa o scenie, na której wściekły Marian Paździoch puka do drzwi Kiepskich i oświadcza, iż wstąpił na drogę sądową z powództwa cywilnego. Halinka bała się, że jej mąż znowu śpiewał o papieżu lub prezydencie, Paździoch jednak stwierdza, iż jest jeszcze gorzej, śpiewał o nim i trzeba przyznać, że przytoczona dalej piosenka rzeczywiście jest niewybredna w słowach. Siekiera motyka baba goła, Marian Paździoch to pierdoła, siekiera motyka bum cyk cyk, Marian Paździoch stary pryk.
Siekiera motyka smętna bajka, u Paździocha miętka fajka, siekiera motyka małpi wuj, Marian Paździoch to jest. I tu pada niecenzuralne, ale rymujące się słowo na CH, którego ze względu na późną porę pozwolę sobie nie zacytować, słyszymy. Internauci nie kryją zachwytu i marzą o dawnych odcinkach. Rozwścieczony, śpiewający Paździoch cytujący obrażającą go piosenkę powalił widzów na łopatki. Pod filmem pojawiły się dziesiątki komentarzy, w których wszyscy zgodnie twierdzili, że Świat według Kiepskich jest najlepszym polskim serialem. Część osób tęskni również za klimatem starych odcinków. Świat według Kiepskich jedyny serial na poziomie, pisze internauta. Kiedyś to były odcinki, nie to co teraz, dodaje kolejny. Kiepscy to świetny serial z humorem, paszkwil na nasza szara codzienność i patologię. Tylko głupi snob może się na tym nie poznać, ocenia kolejna osoba.